Dzień dobry Państwu, w tymże filmie będziemy walczyć ze wszechogarniającą nas masowością. Walczyć jak lwy. I to cały czas, jak to czynimy. Tym razem trzeba wrócić do starego, jednocześnie nowego tematu. Nieco przynudnawego, ale jeśli popatrzymy na jego znaczenie, nie jest on przynudnawy. Chodzi o obecność energetyki jądrowej w Polsce. Wiadomo, że w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku, jak mi pamięć nie myli, zaczęto budować reaktor Ma- Maria na y, podstawie techniki radzieckiej, która wbrew temu, co się myśli, no, nie była zła. Widać, do dzisiaj te reaktory działają. Tak, wszyscy znają katastrofę w Czarnobylu, ale jeśli się przeczyta to, co o niej ujawniono, to mm, zaszła ona z racji typowego wielkiego pijaństwa, jakie tam się odbywało, że chłopaki po prostu na służbie popiły i się pospały. I za późno wyciągnęli pręty z reaktora, które już nie mogły wyjść, bo reakcja zachodziła, temperatura się podnosiła, po prostu się zatopiły, tam zostały. Niestety. I reakcja szła dalej niekontrolowanie i nastąpiło boom wielkich ilości pary wodnej. To tak w skrócie. A jeśli chodzi o samą technologię budowania tych elektrowni i ich działania, to technologia jest dobra. I reaktor w słynnym <laughs> Żarnowcu miał być wybudowany na podstawie tej technologii. I w osiemdziesiątym szóstym już był dość mocno zaawansowany, prawie ku kończeniu. I niestety stało się to, co się stać miało. Po, po takim wypadku doszło do y, ludzkiej paniki, też wielu zmasowanych akcji propagandowych. I reaktor Maria wskutek takich nastrojów społecznych, a nie innych, się nie wybudował. Obecnie w związku z kampanią wyborczą i innymi rzeczami mamy od czasu do czasu powrót do tematu odgrzewania starego kotleta. Niemniej jednak poza odgrzewaniem starego kotleta nic się nie dzieje. Widzimy, że reaktora jak nie było, tak nie ma. Czy Maria, czy Basia, czy Renatka, żaden z nich nie powstał. Czy Wojtek, czy Zenek, czy, czy Marianek. I w związku z tym y, dalej jesteśmy zależni od surowców z zewnątrz. Jest to po części już odpowiedź, dlaczego ten reaktor powstać nie może, gdyż nasi kochani sąsiedzi i państwa, które tutaj chcą łapy położyć, czyli Niemcy, Anglosasi, no i też Rosjanie, którzy mają duże wpływy yy, polityczne, nie chcą, żebyśmy się stali chociażby w części energetycznie niezależni, w związku z tym ciężko na tym pracują, żeby tak nie było. Chodzi też o to, że być może jeśli się przejmie rządzenie Polską jeszcze mocniej, to wtedy do naszych surowców, tych łatwiej dostępnych, będzie można się już bezkarnie dobrać i na nich ładnie zarobić, na pewno, ponieważ wiele krajów trzeciego świata tak właśnie cierpi, że przez przekupione elity inne kraje i inne firmy zwyczajnie te ich obszary, ich surowce eksploatują do woli.
W związku z tym nam grozi to samo. To się już odbywa, ale nam grozi to też na wielką skalę. Jeśli się nie obudzimy, to nic z tego nie będzie. A energetyka nuklearna, jak to pokazuje też i nauka oraz fakty, z obecnych e, możliwości pozyskiwania energii jest to energia najbezpieczniejsza i najczystsza dla środowiska. Okej, odpady nuklearne, ten radioaktywny ołów, który powstaje w wyniku rozpadu uranu, co z tym robić, to jest w zasadzie najmniejszy problem, gdyż można to składować w wielu miejscach słabo dostępnych, których w Polsce mamy też od groma. I nie musimy wcale nikogo prosić. Niemniej jednak, jak już mówiłem, są to kwestie polityczne i geopolityczne, żeby Polska nie była niezależna energetycznie, a warto nawet wspomnieć, że Czesi i Węgrzy, nawet takie małe kraje, mają po kilka elektrowni. Wiele lat temu, pamiętam, no już nie, może nie jeszcze tak wiele, ale około dziesięciu, kilkunastu, była słynna afera, że Czesi otwierają elektrownię nuklearną w Temelinie, która jest przy granicy z Polską. I zaraz oczywiście wybucha histeria, że jak coś się stanie, to wszystko przyjdzie do nas, a Czesi wredni sąsiedzi, dlatego wybrali Temelinę na <laughs> siedzibę tej elektrowni, bo jest blisko nas. Eh. Oni wybrali tą elektrownię dlatego, żeby być bardziej energetycznie niezależnym. Tutaj są od nas mądrzejsi, to samo Węgrzy. Kiedy my się otrząśniemy z rządów o mentalności kolonialnej, które tylko służą komu innemu, nie nam, i zaczniemy dbać o siebie, nie wiem. Niemniej jednak opanowanie i posiadanie działających jądrowych źródeł energii w swoim państwie jest poważnym krokiem ku niezależności, ponieważ prowadzi każdy naród i każde państwo, które to ma, do niezależności energetycznej. Wszystkiego dobrego Państwu życzę. Do widzenia.